Wpłynął do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Ostrów Mazowiecka z dnia dziesiątego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w sprawie nieudzielenia absolutorium burmistrzowi miasta z tytułu wykonania budżetu miasta za dwunasty rok. Komisja Rewizyjna Rady Miasta w Ostrowiu Mazowieckiej pracowała nad sprawozdaniem z wykonania budżetu miasta w dniach dwudziestego siódmego maja, trzeciego czerwca oraz dziesiątego czerwca. Rozpatrywała sprawozdanie z wykonania budżetu miasta w oparciu o dokumenty wymagane przepisami artykułu dwieście siedemdziesiąt ustęp drugi ustawy z dnia et cetera. Spra- to jest sprawozdania finansowe, sprawozdania z wykonania budżetu wraz z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej, informację o stanie mienia komunalnego. Negatywnie oceniła działalność burmistrza i wystąpiła z wnioskiem do Rady Miasta o nieudzielenie absolutorium burmistrzowi miasta Ostrów Mazowiecka za dwunasty rok. Skład orzekający ustalił, co następuje. Komisja Rewizyjna Rady Miasta w Ostrowiu Mazowieckiej w swoim wniosku wysunęła następujące zarzuty w stosunku do oceny działalności organu wykonawczego. W dziale siedemset, rozdział e, siedemdziesiąt tysięcy pięć, paragraf zero siedem pięćdziesiąt. Dochody z najmu lub dzierżawy, wykonanie mniejsze od zaplanowanego o dziewięćdziesiąt cztery tysiące z groszami. Należy zauważyć, że, że z dochodów z najmu i dzierżawy miasto uzyskało kwotę dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt i grosze zamiast zaplanowanej dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt cztery i grosze. Komisja rewizyjna stwierdziła jedynie zaistnienie niższych dochodów, nie wskazała braku działań organu wykonawczego w celu zapewnienia dochodów zaplanowanej wielkości. Komisja rewizyjna wskazała również, że w tym paragrafie nastąpił wzrost zaległości w stosunku do roku jedenastego z kwoty dwieście pięćdziesiąt tysięcy do kwoty dwieście siedemdziesiąt pięć grosze pomijam, a także, że nastąpił wzrost zaległości z kwoty sto trzydzieści siedem tysięcy sześćset czterdzieści siedem plus grosze do kwoty sto osiemdziesiąt siedem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć z groszami. Komisja rewizyjna nie wskazała braku działań burmistrza dotyczące wzrostu zaległości z tytułu użytkowania wieczystego. Stwierdzić należy, iż wpływy z tytułu użytkowania wieczystego wyniosły sto szesnaście, prawie sto siedemnaście procent sto siedemnaście procent. Komisja wskazała także, że brak jest dochodów za bezumowne korzystanie z gruntów pod budynkiem Centrum Komunikacyjno-Handlowym. Zarzut nie, od, nie ma odzwierciedlenia w budżecie gminy. Komisja rewizyjna zwróciła uwagę na fakt niewłaściwego planowania dochodów ze sprzedaży mienia. Komisja stwierdziła, iż może to być kwota e, tylko dla zrównoważenia budżetu, jeżeli miasto nie ma terenów do sprzedaży lub mało prawdopodobne jest uzyskanie takiej kwoty ze sprzedaży lokali. lokali. Istotnie stwierdzić należy, że plan trzy miliony złotych w dwudziestym dwunastym roku wykonane dochody ze sprzedaży mienia na kwotę pięćset dwadzieścia jeden, prawie pięćset dwadzieścia dwa tysiące. Ponadto brak jest wpływów za przekształcenia użytkowania wieczystego w prawo własności będących w posiadaniu Spółdzielni Nasz Dom mimo podjętej uchwały. Nie wykonano także planu dochodów z najmu lokali Mosir. Skład orzekający stwierdza, że na plan sto dwadzieścia tysięcy wykonano dochody dziewięćdziesiąt sześć tysięcy z groszami, to jest osiemdziesiąt procent. Zdaniem Komisji Rewizyjnej dopuszczono zatem do uszczuplenia wpływów należnych gminie z tytułu dochodów własnych. Komisja Rewizyjna wskazała na wzrost płac w stosunku do jedenastego roku o trzy przecinek dziewiętnaście setnych procenta, a faktycznie o około dziesięć procent, ponieważ zdaniem komisji burmistrz, e, burmistrz miasta prowadzi politykę kadrową, która przekłada się na nieuzasadnione wydatki budżetowe. Komisja rewizyjna poprzestała jedynie na ogólnym stwierdzeniu, a także wskazała na wzrost o sześćdziesiąt tysięcy złotych w stosunku do roku ubiegłego wydatków usług pozostałych. Stwierdziła, że wydatki na ogłoszenia prasowe, prasowe i informacje medialne promujące osobę burmistrza komisja uznaje za nieracjonalne. Komisja rewizyjna wniosła również zarzut, iż burmistrz nie udzielił informacji, jaką kwotę przeznaczono na wykonanie audytu i nie przedstawił sprawozdania z jego efektów. Brak jest również informacji, z jakiego tytułu y, sprawozdania z, y, przepraszam.
Już mi się nie myli. Nie, nie przedstawił sprawozdania z jego efektów. Brak jest również informacji, z jakiego tytułu wynikła konieczność zapłaty odsetek. Yy, tutaj w nawiasie nie będę czytał. cztery tysiące sześćset dziesięć koszty postępowania sądowego i prokuratorskiego. Wykonanie cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa. A, no jest różnica. Komisja rewizyjna wywiodła, że burmistrz prawdopodobnie występuje na drogę prawną bez pisemnej opinii prawnej. Wydatki w tym paragrafie komisja oceniła negatywnie z punktu widzenia gospodarności i celowości, nie dochodząc, z jakiego tytułu faktycznie pochodzą zrealizowane wydatki. Komisja rewizyjna nie zainteresowała się paragrafami yy, koszty postępowania sądowego.
I prokuratorskiej.
Tu jakiś błąd, to nie, nie w moim czytaniu, tylko pisarskim.
I literka I
Będącego wydatkiem w innych działach. Ponadto komisja rewizyjna odniosła się do R B dwadzieścia osiem S, to jest takie sprawozdanie, iż to sprawozdanie nie zawiera zobowiązań wobec S U S.
rozliczenie.
Komisja rewizyjna ustosunkowała się negatywnie do drobnych wydatków z zakresu promocji. Należy stwierdzić, że wydatki z tytułu promocji zrealizowane w rozdziale siedemdziesiąt pięć zero siedemdziesiąt pięć wyniosły trzysta piętnaście tysięcy z groszami na plan trzysta trzydzieści cztery z groszami, a więc nie były bagatelne. Komisja rewizyjna oceniła jako niecelowy wydatek wsparcia finansowego dla klubu jeździeckiego Gepard. Należy w tym miejscu zauważyć, że wydatki z tytułu dotacji udzielonych z budżetu gminy są zamieszczane w odrębnym załączniku do uchwały budżetowej i podlegają szczególnym zasadom jawności.
Prosimy o ciszę.
Komisja rewizyjna nie może negować wykonania zadań zaplanowanych przez Radę Miasta. W tym miejscu przyznam się Państwu, nie rozumiem tego zapisu zupełnie. Jeśli Pani skarbnik zechciałaby odnieść się do, do tego wycinka opinii Regionalnej Izby, to proszę, bo ja nie rozumiem.
Ale czytam, co jest. Komisja rewizyjna odniosła się również do niewykonania niektórych wydatków inwestycyjnych w zakresie budowy dróg. Komisja stwierdziła jedynie, że planowaną kwotę dwa miliony trzysta trzydzieści pięć tysięcy z groszami wykonano na milion dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć z groszami. Nie ustosunkowała się, jakie były przyczyny niewykonania planu budowy dróg w stu procentach i jaka była przyczyna niewykonania planu. Komisja stwierdziła, że nie przekazano pomocy na modernizację ulicy Lubiejewskiej dla województwa mazowieckiego, a negocjacje burmistrza były nieskuteczne. Ponadto przedstawiła wydatki majątkowe w innych działach, które były wykonane nisko lub nie były wykonane w ogóle. Wykup gruntów pod budowę ulic, plan dwieście pięćdziesiąt, wykonanie sto trzydzieści osiem. Rewitalizacja centrum miasta, plan sto trzydzieści, wykonanie osiemdziesiąt dwa. Izolacja i odwodnienie ratusza, plan sześćdziesiąt, brak wykonania. Tablica in-, informacyjna, plan dziesięć, brak, brak wykonania. Rozwój elektronicznej administracji, plan osiemnaście tysięcy, wykonanie sześć. Adaptacja pomieszczeń dla potrzeb realizacji, nie wiem, co to jest za skrót, M P P R, A, nie wiem. Plan sto tysięcy, wykonanie dwadzieścia tysięcy. Budowa kanalizacji sanitarnej czterdzieści tysięcy, brak wykonania. Inwestycje w zieleni miejskiej, plan trzydzieści tysięcy, wykonanie dwa tysiące sześćset. Nowe punkty świetlne, plan osiemdziesiąt, wykonanie dwadzieścia pięć tysięcy. Wiaty na przystankach, plan osiem, wykonanie prawie cztery. Budowa boisku, boiska przy szkole numer dwa, plan czterysta dziesięć, brak wykonania. Zdaniem komisji niewykonanie, niewykonane zadania przekładają się na pogorszenie jakości życia mieszkańców, a skala niewykonanych wydatków inwestycyjnych jest znaczna. Niewykonanie planu inwestycji jest spowodowane prawdopodobnie, zdaniem Komisji Rewizyjnej, błędami w planowaniu i brakiem w przygotowaniu inwestycji. Komisja stwierdziła, że burmistrz, mimo znanych terminów posiedzeń Komisji Rewizyjnej, nie brał udziału w żadnym posiedzeniu, a pierwszy zastępca burmistrza i skarbnik miasta nie udzielili wyczerpujących i satysfakcjonujących wyjaśnień. Komisja Rewizyjna Rady Miasta Ostrów Mazowiecka podjęła powyższe ustalenia w głosowaniu jawnym w obecności pięciu członków komisji na stan pięciu członków przy trzech głosach za, za nieudzieleniem absolutorium i dwóch głosach przeciwnych.
Zatem należy stwierdzić, że Komisja Rewizyjna podjęła uchwałę o wystąpieniu do Rady Miasta z wnioskiem o nieudzielenie absolutorium. Skład orzekający, rozpatrując wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Ostrów Mazowiecka, analizował następujące dokumenty. Sprawozdanie burmistrza z wykonania budżetu za dwunasty rok, opinię składu orzekającego o wyżej wymienionym sprawozdaniu wyrażoną w uchwale numer, już nie będę cytował. Wniosek Komisji Rewizyjnej z dnia dziesiątego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w sprawie nieudzielenia absolutorium burmistrzowi miasta Ostrów Mazowiecka z tytułu wykonania budżetu miasta za dwa tysiące dwunasty rok. Skład orzekający zważył, co następuje. Obowiązki Komisji Rewizyjnej wynikają tam z artykułu, już podstawy prawnej nie będę czytał. Zgodnie z tym przepisem Komisja Rewizyjna opiniuje wykonanie budżetu miasta i występuje z wnioskiem do Rady o udzielenie bądź nieudzielenie absolutorium burmistrzowi miasta. Wniosek podlega zaopiniowaniu przez Regionalną Izbę Obrachunkową. Komisja Rewizyjna ma ustawowy obowiązek wydania opinii o wykonaniu budżetu. Budżetu, przepraszam. Musi więc merytorycznie ocenić wykonanie poszczególnych pozycji budżetu i na tej podstawie wydać opinię o wykonaniu budżetu, biorąc pod uwagę obiektywne wszystkie pozytywne i negatywne strony działania organu wykonawczego oraz zakres jego kompetencji. Komisja Rewizyjna Rady Miasta Ostrów Mazowiecka negatywnie zaopiniowała wykonanie budżetu przez burmistrza miasta, eksponując niższe wykonanie niektórych dochodów oraz wydatków, w tym inwestycyjnych. Skład orzekający wydał pozytywną opinię o sprawozdaniu z wykonania budżetu miasta, ponieważ ocenił całokształt wykonania budżetu miasta. Regionalna Izba Obrachunkowa ocenia wykonanie budżetu na podstawie kryterium zgodności z prawem w oparciu o dokumenty sporządzone przez organ wykonawczy. Zaś Komisja Rewizyjna może wypowiedzieć się z uwzględnieniem także celowości, rzetelności, gospodarności i ma dostęp do dokumentów źródłowych. Reasumując, na sesji absolutoryjnej wyjaśnienia ze strony burmistrza wymagają zarzuty podniesione we wniosku Komisji Rewizyjnej w zakresie dochodów, to jest niższego wykonania dochodów z najmu i dzierżawy, wzrost zaległości z tego tytułu, a także wzrost zaległości z tytułu użytkowania wieczystego, niskiego wykonania dochodów ze sprzedaży mienia w zakresie wydatków, wzrost funduszu płac w Urzędzie Miasta w dwunastym roku, Wydatki w zakresie usług pozostałych w urzędzie, odsetki i koszty postępowania prokuratorskiego w rozdziale siedemdziesiąt pięć zero dwadzieścia trzy, nie, niezrealizowane bądź niskie wykonanie niektórych inwestycji. Bowiem komisja rewizyjna opisała niewykonanie niektórych inwestycji, nie analizując przyczyn niewykonania. Nie analizowała, czy zaistniałe okoliczności obiektywne, niezależne od działań i starań burmistrza, przypisując jedynie burmistrzowi błędy w planowaniu i braki, brak, braki w przygotowaniu inwestycji. Niniejsza opinia składu orzekającego R I O nie ma charakteru wiążącego. Stanowi w świetle obowiązujących przepisów materiał, z którym Rada Miasta powinna zostać zapoznana przed podjęciem ostatecznego rozstrzygnięcia w sprawie absolutorium dla burmistrza miasta. Podpisana przewodnicząca składu orzekającego.